Hej, witam was w tym odcinku. Dzisiaj druga część spotkania z Among Us, która jest przeciekawa i normalnie zobaczcie, zapraszam was do oglądania.
Kto by się tego spodziewał?
No ja nie wiem.
Ale nie, no jak CastKuba i MeekMati, ich tutaj nie ma, to jest tak... Szkoda, że ich nie ma. Coś ich wywala, nie wiem, jakaś magiczna siła chyba.
No bo mają router w budyniu.
Gówniany router.
Chyba to jest jakaś siła Monster Slayer Night.
Miał zapamiętać Minecraft Slayer Monster Night.
Of course.
Mam nadzieję, że zapamiętałeś, nie ma za co.
Oh yeah. Ciało było tam, gdzie jest ten wielki do strzelania, to działo i tak dalej. Mi się wydaje... Widziałem tam Kastkubę, jak wybiega. Tam na samym dole.
No chcę tylko powiedzieć, że mi się wydaje, że MeekMati i CastKuba się teamują znowu.
No, pewnie się teamują, no.
No jak oni pewnie obok siebie siedzą.
Chciałem zobaczyć, no wiem. Polska pisze gdzie, gdzie. Przecież ja mówię gdzie. A on pisze na czacie Zomix Miniiq. I co to ma znaczyć? Zomix Miniiq. CastKuba, Miniiq to była znowu. Mele... <laughs> To.
No jak ja mam być znowu? Moim zdaniem to CastKuba.
No, mi się wydaje, że CastKuba jest sus.
Jeszcze na Zomix wołtuję, jak nie żyje, pewnie ją zabił. Nawet się nie ogarnę.
Tak. Ale nie, no, CastKuba musi być tutaj na czacie głosowym. Bo tak, jak on jest na czacie, to tak bez jego osobowości jest tak smutno. On jest zajebisty. CastKuba wlatuje.
Czemu ja?
Co?
Weźcie, bo oni się teamują!
Czy Polska pa... Ty nigę.
Chorzeł.
Ach, w stacji...
No nie no. Oni się teamują jak chuj. Trzeba im napisać.
No mówię, że oni pewnie obok siebie siedzą.
Co się stało? Ej, Grzpol... Sus? Zomix sus?
Dlaczego?
Very sus.
Dla mnie podejrzane jest to, że CastKuba i MeekMati cały czas obok siebie chodzą.
No.
No właśnie, oni pewnie sobie, no tak jak mówiłaś, siedzą koło siebie. To? Wentował? A kiedy wentował? Kiedy wentował? Ale nie no. <clears throat> Ja nie teamuję, zgadzam się, też tak myślę. Też tak myślę, zgadzam się, też tak myślę. I tymczasem oni siedzą koło siebie. <laughs>
No i jak tu grać?
No właśnie. Dobra, ja też skip chyba wezmę.
No, chyba też.
Sus, okej. CastKuba pisze, jesteś sus. <laughs> Chuj. Sus. <laughs> I oni głosują jeszcze na siebie.
No oczywiście, no i obaj na... Ja pierdzielę. Nie.
No podejrzane jest, że jeszcze nikt nie zginął.
Dobra, przyznaję się, jestem impostorem, bo mi kurwa zabijanie nie działa.
Co? Zabijanie nie działa?
No, nie mogę. Klikam, kill i mi nie działa.
Jakiś bug dziwny.
No.
I oni na czacie, co jest, co jest? I oni jeszcze tak samo napisali, co jest, co jest?
No pewnie siedzą obok siebie.
Już nie ma.
Ja mam teorię, że CastKuba i MeekMati to jedna i ta sama osoba.
Co to jest?
<laughs>
No. To jest jedna i ta sama osoba.
No.
Na pewno.
No na pewno. CastKuba, nigdy nie podam twojego imienia, spokojnie. Okej.
Okej.
Musimy powiedzieć CastKubie, żeby wszedł na voice chat, bo tak to nie ma sensu, mi się wydaje. A za chwilę i tak będzie Boblox.
No.
<laughs> Wszyscy zagłosowali. Nie wiem.
Ci, co się płaczą, pocą i w ogóle, bo nie wiedzą, o co chodzi.
<laughs> No, oni nie wiedzą, o chuj chodzi. Oni są w innym świecie.
No.
Mam nadzieję, że ta część spodobała wam się tak samo jak poprzednia, bo troszkę wyświetleń miała. No, w tym odcinku nie zabrakło, <laughs> tak jakby, że no trochę było śmiesznie, trochę było mrocznie, więc to wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia i cześć!